W nowym odcinku, teraz taki charakter teoretyczno-astronomiczny. E, znaczy będzie o sferze Dysona, już chyba mówiłam o tym w ostatnim odcinku. E, dobrze, najpierw może jakby sam, jakby sama, nie wiem, geneza tego pomysłu i tak dalej. E, stworzył ten pomysł Freeman Dyson. Bardzo w ogóle, no, najlepszy, e, najlepszy angielski fizyk teoretyk, matematyk, no po prostu człowiek warty uwagi, jego teorie, dziś tylko o sferze Dysona, ale myślę, że w ogóle e, wszystkie jego tam pomysły są warte uwagi i e, poświęcenia temu trochę czasu. No jest to naprawdę fascynujące i w ogóle. A sama sfera Dysona jest pomysłem pobierania energii z gwiazdy i nie w ten sposób, jak my to robimy tutaj na Ziemi z paneli fotowoltaicznych, czyli po prostu z paneli słonecznych, a w taki sposób, żeby rozstawić takie jakby, jakby, jakby to powiedzieć, takie, takie wielkie, jakby obudować jakąś gwiazdę i właśnie z niej pobierać energię. No i w tym mieszkać też, w tej obudowie gwiazdy i mieć tam nieskończoną energię i może tam być kwadryliony ludzi. No wiadomo, że na, tej, na tą chwilę ludzkość nie jest w stanie czegoś zrealizować, a taki bardziej realną interpretację tego pomysłu o tym będzie na koniec. Ale po prostu mm, no mogliby tam, jak mówiłem, na tą chwilę tam po prostu ludzie nie mogą mieszkać, ale e, no jak, po pierwsze, jakby to wyglądało? E, no trzeba było coś budować, na pewno zajęłoby to <laughs> więcej niż sto lat. Myślę, że przy, na, no nawet nie z tą technologią, bo z dzisiejszą technologią to by zajęło, nie wiem, może z pięćset lat, nawet więcej. Ale, mm, ale sama sfera Dysona jest czymś takim, co po prostu pobiera energię z gwiazdy. E, no i, no i to jest fascynujące, tak? Ale no, po prostu na tą chwilę nierealne, chociaż może kiedyś. E, a jeżeli już mówię, jesteśmy przy realności, to e, bardziej jakby takim realnym odzwierciedleniem, interpretacją tego sfery Dysona jest jakby rozmieszczenie satelit dookoła gwiazdy, które by po prostu energię pobierało. No bo chociażby same kwestie transportowe, czyli jakby no, czy z Ziemi byśmy w stanie byli wydobyć yy, i przetransportować w ogóle materiał na budowę czegoś takiego, to po pierwsze, a może z jakiegoś innego ciała, po prostu niebieskiego. Yy, no a po drugie jakby kwestie logistyczne, czyli jakby transport tego, yy, transport tego z Ziemi albo z jakiegoś, jakiejś innej planety yy, i wydobycie tego wszystkiego, tak, to, no to, to by w ogóle zbudowanie, no to jest kwestie techniczne, no to to jest nieziemskie rzeczy.
I mimo że sfera Dysona to jest tylko taka teoria, no to naprawdę jest ona fascynująca. Można sobie o niej więcej poczytać. Jak się wpisze w internet, to można ten, yy, można ten, yy, można sobie wiele tam ten yy, poczytać o tym. No i na pewno, yy, na pewno tak jak w większości filmów, bo w fizyce tak jest, że te rzeczy zostaną yy, potem prędzej czy później użyte do jakiegoś filmu science fiction. Jest wiele filmów, nie będę wam teraz wymieniał jakie, bo tam yy, filmowcem żadnym nie jestem, ale ale wystarczy sobie wyszukać w internecie, od razu wam wyjdą jakieś Gwiezdne Wojny i tak dalej. Ja tam się nie znam. Chociaż filmy science fiction lubię, ale nie o filmach science fiction, tylko o sferze Dysona. No i niektórzy tam jakoś teoretykują, ja już się tam nie zagłębiałam, że można by też dookoła planety coś takiego zrobić, ale jak, w jaki sposób to miało działać, to ja tam nie wiem. Mm. No i sama sfera Dysona, niektórzy to tłumaczą tak, że jak jakieś gwiazdy są jakby zakryte, jakby widać tak raz w obserwacjach astronomicznych, że one są tak jakoś dziwne, jakieś ten, to że jakaś obca że jakieś dziwnie tak za- zakryte, czy mają jakieś tak przyciemnienia, powinny być jaśniejsze, to że jakaś bardziej, jakaś inna, bardziej rozwinięta cywilizacja właśnie z tego korzysta. Yy, można sobie też wypisać w YouTubie o yy, sferze Dysona, bo ja na moim kanale to tak bardziej raczej tak ogólnie o wszystkim opowiadam, a nie jakieś tam szczegóły. O, sam Dyson jest też fascynującym w ogóle matematykiem, no, człowiekiem jako w ogóle, jako naukowiec, tak? Yy, jego projekty, projekt Orion to był bodajże, kiedy yy, ra- po prostu rakieta miałaby się bardzo szybko poruszać, bo by wypuszczała po prostu bomb- małe bomby atomowe, które by eksplodowały, a ona by szła do góry. No to jest albo teoria wiecznego umysłu i te sprawy, no to to jest naprawdę fascynujące. Albo miał pomysł, że kiedyś porzucimy gry komputerowe i będziemy się z-, i będziemy grać w gry biotechnologiczne i tego typu rzeczy. No on tam naprawdę, mimo że to są takie pomysły science fiction, no to on to zrobił w taki sposób matematyczny, tak, on to obliczał i tak dalej, no to to jest fascynujące. Jak na ten odcinek to tyle, chyba wam wszystkie takie ogólne informacje przedstawiłem. Yy, I następny odcinek będzie o... Niech się zastanowię, yy, też o fizyce, bo fizyka ostatnio najbardziej mnie interesuje. Yy, aha, yy, miałem jeszcze wspomnieć o tym, że dzisiaj byłem w Fromborku i w Parku Astronomicznym w Roninie. Jest tam naprawdę fascynujące miejsce. Szczególnie ten park astronomiczny, chociaż sam Frombork, jakby Kopernik tam przecież rezydował, to było, jest fascynujące miejsce. Grób Kopernika w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach genetycznie potwierdzono, że ta, to jest właśnie szczątki Kopernika się tam znajdują. Więc polecam. W Parku Astronomicznym w Roninie jest drugi naj, największy teleskop w Polsce i teleskop, którym Kordylewski odkrywał odkrywał właśnie księżyce pyłowe. O księżycach pyłowych też mam zamiar zrobić odcinek, bo to też jest bardzo ciekawy temat. No i jak na dzisiaj to chyba tyle.